Umarł EliteBook Dragonfly, niech żyje EliteBook Ultra, czyli najbardziej prestiżowy i mobilny biznesowy ultrabook od H P K. Cześć! W dzisiejszym odcinku zajmiemy się najbardziej mobilnym, najbardziej prestiżowym i najbardziej ładnym EliteBookiem, jaki w tej chwili jest na rynku, czyli EliteBook Ultra G jeden i. EliteBook Ultra G jeden i to zasadniczo odpowiednik ThinkPadowskiego Carbona, więc jest najbardziej smukły, najbardziej mobilny i najbardziej prestiżowy i najlepiej wyceniany, ale niewątpliwie ma czym to uzasadnić, bo jest to sprzęt z najwyższej półki. Jak zawsze pełną recenzję tego modelu znajdziecie w dziale recenzji na portalu techsetter kropka p l, więc zachęcam do oglądania i czytania, link w opisie filmu. Pamiętajcie także o subskrybowaniu naszego kanału, to zawsze jest dla nas ważna informacja, czy to, co robimy, Wam się podoba. Ta stylowa konstrukcja w całości wykonana jest z magnezu i utrzymana w pięknym kolorku Atmospheric Blue. Wygląda niewątpliwie bardzo oryginalnie, mm, zwłaszcza na tle sprzętu biznesowego, jednocześnie zachowując prezencję, jakiej mamy prawo oczekiwać od sprzętu z tego segmentu. Po zamknięciu konstrukcja ma zgrabne czternaście i dziewięć dziesiątych milimetra, więc na pewno na grubość tutaj nie sposób, y, narzekać, a do tego waga jeden przecinek dwa kilograma, co przy czternastu calach jest jak najbardziej do przyjęcia. Konstrukcja do tego jest nie tylko smukła i bardzo lekka, ale też wytrzymała. Mm, certyfikacja M I L S T D oczywiście jest, e, zaliczona, więc jest to sprzęt, który przetrwa długie lata intensywnej eksploatacji. I faktycznie inżynierowie H P postarali się, żeby to wszystko sprawdzało się także w praktyce. Wytrzymałość konstrukcji nie budzi żadnych zastrzeżeń, pokrywa jest całkiem nieźle usztywniona, pulpit również nie reaguje na ambitniejsze próby nacisku, więc jest to konstrukcja, która na pewno powinna wytrzymać intensywne użytkowanie. Wybór portów został bardzo dobrze, mm, przemyślany. Najważniejsze oczywiście są Thunderbolty cztery, których znajdziemy tutaj łącznie trzy. Do tego jeszcze klasyczny duży U S B zakryty taką specyficzną zaślepką, żeby nie było go za bardzo widać, czyli wszystko to, co może być nam potrzebne, żeby podłączyć ten sprzęt do rozbudowanego stanowiska pracy. Klawiaturę oceniam całkiem, całkiem spoko. Po pierwsze ma bardzo duże przyciski, co dobrze sprzyja pracy z tekstem, nawet jeżeli ma się trochę większe dłonie. Skok klawiszy jest dosyć płytki, ale dobrze wyczuwalny, natomiast sam touchpad powinien spodobać się każdemu. Po pierwsze, jego powierzchnia jest naprawdę imponująca, on zajmuje praktycznie większą część podnadgarstnika. Po drugie, jest to rozwiązanie haptyczne, a więc całkiem nieźle imitujące, mm, klikanie na całej swojej powierzchni. E, wykonany jest ze szkła, więc pod względem gładkości także nie ma, e, tutaj do czego się przyczepić. Precyzyjność jest znakomita, e, wsparcie dla gestów także działa. Jeżeli będziemy używać tego laptopa w trasie bez myszki, będziemy z niego bardzo zadowoleni. H P całkiem nieźle wybrnęło ze swojego pomysłu, aby zintegrować przycisk zasilania, mm, z samą klawiaturą. Jest to rozwiązanie, za którym niespecjalnie przepadam, bo łatwo tu w tym momencie, e, o pomyłkę z wyłączaniem laptopa, kiedy używamy klawisza Delete. Tu jest to zrobione zdecydowanie inteligentniej. Aby włączyć, wyłączyć laptopa, musimy ten przycisk chwilę przycisnąć e, dzięki czemu nie będziemy go aktywować przypadkiem. Duży plus za to rozwiązanie. Z przyciskiem zasilania został też zintegrowany czytnik linii papilarnych, więc mamy tu załatwioną przy okazji kwestię biometrycznego logowania się do systemu. EliteBook Ultra G jeden to, jak łatwo, e, wykminić z nazwy, pierwsza generacja tego urządzenia, która zastąpiła H P Dragonfly, czyli inną, e, bardzo prestiżową, e, serię od H P K. E, występuje w dwóch wersjach, G jeden z literą I i G jeden z literą Q. W ten sposób H P rozróżnia konfiguracje oparte na procesorach Intel i to jest właśnie ten model. Natomiast w ofercie są również, e, m, rozwiązania z procesorem Snapdragon, które są właśnie oznaczone literą Q. Przy czym muszę tu zaznaczyć, że rozwiązanie z procesorami Snapdragona nie jest identyczne wizualnie z rozwiązaniami na procesorze Intel. Tam będziemy mieli nieco mniejszą wagę i nieco smuklejszą konstrukcję, co przekłada się na mniejszy wybór portów. Natomiast jeżeli ktoś stawia na Intela, na pewno będzie zadowolony z tego właśnie modelu. W konfiguracjach intelowskich znajdziemy procesory Intel Core Ultra serii drugiej, em, dwieście V, czyli te rozwiązania, które zostały zaprojektowane właśnie z myślą o ultralekkich i ultrasmukłych laptopach, które mają nam przy okazji wspierać, em, rozwiązania bazujące na sztucznej inteligencji. Intel Core Ultra drugiej serii dysponują również najnowszym, e, zintegrowanym układem graficznym Intel Arc, który zachowuje się naprawdę bardzo przyzwoicie pod względem, mm, wydajności, przebijając wszystko to, co do tej pory Intel oferował w zintegrowanych grafikach. Wśród nowych funkcji oferowanych przez grafiki tego typu znajdziemy chociażby upscaling obrazu, czyli intelowską odpowiedź na D L S S oraz, y, obsługę ray tracingu, więc jest to rozwiązanie zintegrowane, które sprawdzi się przy zdecydowanie ambitniejszych zadaniach niż oferowały to Integry do tej pory. No ale oczywiście nie sposób tu także nie wspomnieć po raz drugi o tym, że intelowskie rozwiązania w tej chwili dysponują dodatkowym koprocesorem N P U, czyli Neural Processor Unit, zaprojektowanym do tego, żeby na lokalnej maszynie bez wysyłania danych do chmury obsługiwać zadania związanych ze sztuczną inteligencją. Będzie on nas wspierał przy zadaniach związanych chociażby z Copilotem, e, z zadaniami związanymi z tłumaczeniem, e, rozbudowanych tekstów, poprawianiem jakości obrazu podczas wideokonferencji i innych funkcjach, które potrafią już z tego typu dodatków korzystać. Do wyboru mamy Intel Core Ultra pięć lub Intel Core Ultra siedem. W obu przypadkach są to rozwiązania ośmiordzeniowe, bez wsparcia dla wielowątkowości, ale nowa architektura, mm, e, znakomicie nam to kompensuje i osiągi tego sprzętu naprawdę robią wrażenie. Jedną z części składowych znakomitych osiągów nowych procesorów Intela jest to, że został z nim zintegrowany, em, RAM. E, z tego też względu w tym laptopie nie będziemy mogli go rozbudować. Natomiast przygotowane konfiguracje prezentują się bardzo przyzwoicie. Do wyboru mamy szesnaście lub trzydzieści dwa gigabajty pamięci, więc myślę, że to powinno wystarczyć nawet bardziej wymagającym użytkownikom. Pod względem dyskowym niespodzianki nie będzie. Oczywiście jest to nośnik M dwa, mm, P C I Express cztery zero, e, więc osiągi, jakie oferuje, są naprawdę bardziej niż przyzwoite. Start systemu, e, odpalanie skomplikowanych aplikacji, to wszystko trwa tutaj momencik. Segment premium widać także w kwestii matrycy w tym laptopie. E, jest to matryca O L E D o rozdzielczości trzy K.
więc będzie niestety błyszcząca. Wybrać możemy, czy będzie obsługiwać dotyk lub czy go obsługiwać nie będzie. Jak na matrycę O L E D przystało, oferuje ona oczywiście znakomitą jakość obrazu, odwzorowanie kolorów jest perfekcyjnie, kontrast i głębia czerni idealne, do tego odświeżanie sto dwadzieścia herców, więc ten ekran naprawdę potrafi wiele. EliteBook Ultra wypada także bardzo dobrze pod względem możliwości multimedialnych. Za czterogłośnikowym systemem audio stoi marka Poly, która wyciągnęła z tych membran wszystko, co tylko można było z nich wyciągnąć. Świetnie się one sprawdzają zarówno przy wideokonferencjach, jak i jeżeli przyjdzie nam na przykład oglądać na tym laptopie serial lub ulubiony film. Funkcje wideokonferencyjne także wspierane są przez sztuczną inteligencję. Po pierwsze mamy tutaj dwa mikrofony, które dbają o jakość dźwięku transmitowanego przez nas, by była jak najczystsza i jak najwyraźniejsza. Do tego pięciomegapikselowa kamerka, również z funkcjami poprawy jakości obrazu napędzanymi przez A I, która do tego jest jeszcze zabezpieczona mechaniczną zasłoną, by przypadkiem nikt nas nie podglądał. Oczywiście jest także najnowszy standard Wi-Fi w wersji siedem, więc mamy tutaj zapewniony najszybszy i najbardziej stabilny standard transmisji danych, jaki w tej chwili jest dostępny. Natomiast co mnie nieco rozczarowało, nie mamy tutaj opcji na modem, więc jeżeli będziemy chcieli korzystać z tego laptopa w trasie i pozostać online, pozostaje nam punkt dostępowy generowany przez nasz smartfon. Pod względem oferowanych osiągów EliteBook Ultra G jeden na pewno nie ma się czego wstydzić. Nowa architektura Lunar Lake bardzo dobrze sprawdza się w praktyce, dając nam zapas mocy, który z nawiązką wystarcza do podstawowych zadań biznesowych, jednocześnie dając nam możliwość sprawnej pracy z bardziej wymagającymi aplikacjami. Ale największe wrażenie zrobił na mnie zintegrowany układ graficzny. Ten nowy pomysł na grafikę zintegrowaną od Intela naprawdę dobrze sprawdza się w praktyce. Osiągi, które oferują, pozwalają już nawet pograć w niektóre gry na ustawieniach średnich przy rozdzielczości Full H D, co jak na sprzęt o tak smukłej linii jest naprawdę imponującym wynikiem. Pod względem kultury pracy zarówno Intelowi, jak i H P kowi naprawdę należą się słowa uznania. Nowa generacja tych procesorów Lunar Lake, które stworzono właśnie z myślą o takich maszynach, jest bardzo wdzięcznym, wdzięczna w temacie chłodzenia, nie wymaga intensywnej pracy wiatraczka. Obudowa przy okazji nie nagrzewa się do radykalnych wartości. Całość powinna sprawdzić się nawet w rękach osoby, która jest bardzo wyczulona na to, żeby ich laptop nie szumiał podczas pracy. Projektantom na pewno należy też się uznanie za to, że zdołali w tak smukłej konstrukcji zmieścić baterię o pojemności sześćdziesięciu czterech watogodzin. Przy laptopie, który jest tak smukły i tak lekki, jest to niewątpliwie niezłe osiągnięcie. Nie można też kręcić nosem na czas pracy na baterii, zwłaszcza zważywszy na to, że jest to model wyposażony w ekran O L E D, który ma swój apetycik na energię. W testach praktycznych, czyli praca z pakietem biurowym, przeglądanie internetu czy odtwarzanie filmów, EliteBook Ultra oferował średnio między czternaście a szesnaście godzin pracy, co jest naprawdę wynikiem bardzo przyzwoitym, więc zasadniczo możemy na dwa dni pracy zapomnieć o zasilaczu i nie powinniśmy zacząć rozglądać się za gniazdkiem. H P EliteBook Ultra G jeden to sprzęt z najwyższej półki i niewątpliwie widać to w każdym detalu tego urządzenia. Ma przepiękną obudowę z magnezu, która w dodatku jest w niebanalnym kolorze i będzie się fajnie wyróżniać podczas spotkań biznesowych. Jest bardzo lekki, bardzo poręczny i bardzo wytrzymały. Wybór portów, wśród których główne skrzypce grają trzy Thunderbolty cztery, zasadniczo załatwia nam wszelkie sprawy związane z podpinaniem do tego urządzenia dodatkowych akcesoriów. Matryca O L E D to po prostu bajer, bo oferowana jakość obrazu nie ma sobie równych. Bardzo dobrze wypada też klawiatura i znakomicie wręcz, e, touchpad. System audio także zdecydowanie oferuje więcej niż typowy sprzęt biznesowy. Do osiągów na baterii także nie sposób się, e, przyczepić. Średnio około pie-, czternaście szesnaście godzin pracy powinno usatysfakcjonować zasadniczo każdego użytkownika. Także kultura pracy trzyma znakomity poziom. Zasadniczo jedyne, do czego można się w tym laptopie przyczepić, to brak opcjonalnego modemu i cena, która potrafi ostudzić zapał niejednego entuzjasty H P. Oczywiście pełną recenzję tego modelu ze wszystkimi wykresami i szczegółowymi danymi znajdziecie na naszej TechSetterowej stronie, więc zapraszam do klikania i komentowania. Pamiętajcie także o subskrybowaniu naszego kanału i udostępnianiu naszych treści na swoich profilach. Zawsze nam to poprawia humor. Na dziś to wszystko i do zobaczenia.